Witam z tej strony Imperialny, a tu kolejny odcineczek. Chyba te posiedzenie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Może te posiedzenie przy kompie będzie ostateczne, <laughs> jeśli chodzi o nagrywanie. Mam nadzieję. Siedzę po nocy o 2:00. Dobra, lecimy na to, tak czy siak. Tutejsza dżungla jest pełna życia. Wiele z tych żywych istot karmi się jednak ludzką krwią. Coś wam powiem, ja już to misję rozpoczynam drugi raz. Tu chodzi o to, żeby po prostu załatwić przeciwnika. Dlaczego drugi raz? Czekaj, pauza. Ponieważ miałem włączonego na klawiaturze przycisk scroll lock. I to coś tam zmienia te przyciski. No i chodzi o to, że no coś mi tak zmieniło, że no po prostu nie mogłem przesuwać kamerą. <laughs> Nie wiem, dlaczego w tej grze scroll lock tak działa, no ale okej. Znaczy no pewnie scroll lock jakoś... W sumie nawet nie wiem, co to jest za przycisk. Podejrzewam, że to jest taki przycisk na zasadzie tego. Na takiej zasadzie, że no, że zmienia ustawienia przycisków, w sensie macie sobie przyciski jedne zapisane i potem możecie zmienić na jakieś inne, nie? W sensie o to mi chodzi. Dobra, budujmy jakoś tak. Tu macie każdego. Oni tu już byli? Nie. Okej. Nie, ten atak jest OP, nie? Ten o. Księżycowy blask, tylko aż 8 minut to się odnawia. Albo 9 prawdopodobnie. Dobra, ja tutaj ustawię sobie mikrofon. Co tu jest? Kapliczka. Obóz. To jest ten obóz co tego? Co tworzy... Właśnie, to ten obóz trzeba zająć. To by się przydało zająć. Tak po prostu. O, już mamy. Okej. To trzeba z buta od razu ten obozik zająć. Tak, tak. Dobra. I teraz idziemy do tego miasta. Nie, ale ten obóz naprawdę, to trzeba zająć tak o, nie? Dobra. Cyk, cyk.
Dlatego tutaj zwiat jest ważny w tej grze. Właśnie można takie rzeczy. Tutaj też kolejny obóz? Tak, kurde, 902. No to już trochę więcej. Jeszcze jeden. On już też coś tu zdobył. No dużych sił nie ma. Aczkolwiek będzie trzeba coś postawić. Jeszcze nie, jeszcze kurde nie mam tego limitu. Ojej. Czekaj, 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 czekaj. Nie rób tego. Będzie trzeba te postawić. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. To będzie trzeba postawić. Czy tego chcemy, czy nie. A, limit zasobów też jest. To fajnie. To tutaj najpierw. Chyba do tego. No. Tutaj. Nie, tu mamy dzielnicę kultu. Się przydała ta energetyczna jeszcze jedna może. 272. No, trzeba te zrobić. Bo by się przydała energetyczna. O. Tutaj za bardzo nie ma już tego. Tych obozów. Tu jest jeszcze jeden. Gdzie on był? Tutaj. Czyli przeciwnik też ma tu i tu. No, przeciwnik też zajął to, co ja. No, okej. Może ja tamten obóz zajmę szturmem? Było dość logiczne w sumie. No w lepszym miejscu to was nie mieli. Ile to by... Ohoho, 2040.
Dobra, dawaj mi to jeszcze. I... Albo w sumie to. Tutaj o to nie zahaczam jeszcze, nie? A tu jest tylko 5. Tu też 5. O, tutaj można. Dawaj to. Nie to. O, cyk. No niestety, ale tutaj oglądanie powtórek jest jakie jest. Zwłaszcza, że ostatnio... No kurde, tutaj nie ma do czego... <laughs> Tu nie ma do czego nawijać, no. Nie wiem, no. Tu są same powtórki, nawet fabuły nie ma. Oni nic nie mówią w trakcie tego. W sensie, no, te postacie i tak dalej. Nie wiem nawet, co powiedzieć. <laughs> Może się to średnio oglądać, jeśli w ogóle ktoś to ogląda. O, od razu? Dobra, robimy tego. To trzeba za... O, oni zajęli tutaj miasto. To lecimy. Ty, a tego nie. To nieźle. A kurde, to... A to jest to! Dobra, ja nawet nie zauważyłem. Czy nie ma tutaj obozu, który tworzy jednostki? Ale lipa. Straszna, bym powiedział. Dobra, zostaw to. No i nie zostawił. Kurde, nie masz tego. Ale myślałem, że to te tworzące jednostki. Dobra, nieważne. Daj mi to. No właśnie. To się przyda. No i bohater wroga wyeliminowany.
Tu też się bawimy. To można dać. Okej. Cyk. Oni powinni sobie tam pójść. Mam nadzieję, że nie pójdą gdzieś tu. Ale nie, oni najpierw powinni iść do wolnej kopalni. <laughs> Kurde, musi być Gothic. Wszędzie musi być Gothic. Oczywiście, że idą do wolnej kopalni. Co mieliby robić w starej kopalni? No nie. O, wiem, o czym porozmawiać. Otóż wydarzyła się rzecz następująca, iż zawiesiłem Baldura na kanale, ponieważ nie sądzę, aby Baldur na kanale miał jakikolwiek sens. Z tego powodu, iż aż zacząłem go nagrywać pół roku temu. <laughs> Nie wiem, w maju chyba, czy coś. A już mamy rok, jaki mamy, czas, jaki mamy, w sensie miesiąc, więc nie uważam, żeby to szybko szło. Więc no, jest jak jest. No kliknij mnie też, Boże. Więc no niby można się tam bawić w tego Baldura, ale no tak szczerze wygląda jak to, jak wygląda, no. Dobra, dawaj, panie. Można by było węzę sobie przywołać, nie? Albo coś podporządkować. Coś tamten. Tutaj zrobimy miasto. Więcej miasta. I zbudujemy sobie... O, cyk. Ja bym zbudował to albo to. Może kościół? Trzeba kurde jednostki odblokować. Miasto przejęto. Dobra, tutaj jak to mamy? To tu jeszcze jednego. Tutaj jeszcze dwóch i będzie.
Tu nam ziomki idą. Ale naprawdę, rozmieszczenie tych wrogów w tej grze, w sensie przeciwników komputerowych, bohaterów wroga, powinno być odwrotne. Ten Bóg Słońca, co był na początku, on powinien być drugi. Bo z tym ptakiem, no okej, mam teraz lepszego bohatera i tak dalej, ale tak szczerze ten ptak jest mocniejszy, nie? I ten ptak powinien być... Znaczy ten... Kurde, ten ptak jest słabszy. I ten ptak powinien być właśnie na początku, no. Tu jeszcze teraz mogę, bo sobie rozszerzyłem. No to sobie budujemy. Ile tutaj mam? Panie, weź mi to pokaż. A, to tu było. <laughs> Ale jak to głupie w sumie, kurde faja. Dobra, nieważne. Mam zaćmienie umysłu, bo nie grałem w sumie bardzo długo w tę gierkę, więc jest jak jest. No, to zajęli w końcu, ale z drugiej strony to nawet jak zajęli, to co z tego. Ale w sumie... A robimy po kolei. Dobra, i... Dobra, zajmę se to, nie? Czy podporządkowanie, tak? Nie, czekaj, osąd. Nie, no to dobrze, to jest było. Tak, no to wezmę to. To zaraz sobie to ogarnę. Cyk, drugie miasto. Tej wielkości. No generalnie to wystarczy zająć stolicę. Trochę się bawię. W sumie, no lećmy na tę stolicę. Rzeczywiście trochę się bawię, a tutaj już można. Nie przeciągajmy potyczek, skoro i tak w sumie nie mają znaczenia. I żadnej treści tutaj nie ma.
Właśnie. A tutaj oni mają 6 jednostek aż. Ten relikwiarz niby coś mi daje, wszystkie limity. Co to daje? Zwiększa limit populacji, limit zasobów i granice państwa. Nawet w sumie spoko jest. Niech se postoją. I uleczeniu, okej. No to lecimy tutaj. To ile kosztuje? 356. A tu już 7 jednostek, tak? Dobrze liczę? Dobrze. To zawsze ta jedna jednostka więcej. 2,75 leczenia. O. No i też mogę atakować. Tutaj chyba to miasto się zdołało obronić, ale tutaj mniejsze. O, tutaj jeszcze. Mogłem trochę szybciej, ale... Najważniejsze, że się idzie do końca tej kampanii, nie? Aż 5 tych jaguarów. No to co to ja? 20, 20 plus 2. No i ci najemnicy, nie? O, tu mają. Dobra, dawać ich stolicę. No, jeszcze trochę to potrwa. Też 7? Też 7. No to jest zaleta, że się pobudowało trochę tych dzielnic kultu, że te leczenie jest takie dobre, duże. I to serio można było węzę zrobić. W sumie jeszcze może ją postawię. Patrzcie na to. No i węza the best. <laughs> Pokonaj wroga, pokonaj wroga.
Tak wiem.
Kłotle nie byli dla nas godnym przeciwnikiem.
Nie byli, nie byli. The best, the best. Dobra. No i co, chłop uciekł, ja bym od razu poszedł tu, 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 tu i tu. Tak. Właśnie, tutaj pod koniec mamy jakieś... Dzielnica energii. Czy to dobrze jest? Nie, nie, nie. Chciałem to. Kult, kult. Pałacowa. Czy w tym miejscu? W innym już nie mogę. 8. No ja bym odblokował jakąś jednostkę. Oczywiście tutaj <laughs> nic nie mogę. No. Kto by się spodziewał? Dobra, dawaj Wenerza. Tutaj też nie mogę ulepszyć, oczywiście. Kto by się spodziewał. Dobra, Giacomo. No dobra, damy ci ostatnią rzecz. Kurde, nic nie mogę, nie? Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jak tego ulepszałem, to może tego. Sawo. Nie wiem, jakich bohaterów tutaj ogarniać. <laughs> Ta armia to jest po prostu śmiech na sali. A dawaj, w sumie myśliwca może być. No i co, no w kolejnym odcinku atakujemy Teom Kui. Niewielu odważy się opisać koszmary, jakie czyhają na podróżnym w tym miejscu. Umierając tutaj, ryzykujesz własną duszę. O kurde. Dobra, widzimy się w kolejnym. Na razie i cześć.